Diariusz winifikacji. Fermentacja zakończona bez problemów. Obciąg z nad osadu. Jest rozlew do beczek. Na pierwszy rzut oka wszystko się zgadza. Dokumentacja jest prowadzona bardzo starannie.
To szukajmy innego tropu. Benoit mówił, że plamka pochodziła z rocznika 1269. Znajdźmy go.
Diariusz winifikacji. Fermentacja zakończona bez problemów. Obciąg z nad osadu. Jest rozlew do beczek. Na pierwszy rzut oka wszystko się zgadza. Dokumentacja jest prowadzona bardzo starannie.
To szukajmy innego tropu. Benoit mówił, że plamka pochodziła z rocznika 1269. Znajdźmy go.
Już go znalazłem. Składują go we wnęce na górnym poziomie. Tu, nad nami.
Chodźmy więc.